Krzysiu ma 5 lat i potrafi wymówić zaledwie kilka słów. Jego problemy z mową można wyleczyć poprzez systematyczną rehabilitację, lecz jest ona niestety bardzo kosztowna. W maratonie Zumby na Gołuchowskiej Hali Sportowo-Widowiskowej udział wzięło około 170 osób.
Dobroczynną zumbę robimy po raz drugi. Tym razem robimy dla chłopaka, który ma problemy z wymową w ogóle jakichkolwiek słów. Wcześniejszy sukces polegał na tym, że zbieraliśmy na chłopca, który miał nowotwór. W tej chwili zbieramy na chłopca, który ma po prostu problemy z mową. Z powodu tego, że udało się w poprzedniej edycji, zbieramy teraz, bo wiemy, że łatwo można zebrać pieniądze.
Cała akcja nie odbyłaby się bez zaangażowania wolontariuszy, dla których pomaganie małym dzieciom z problemami jest wielką przyjemnością i całą pracę wykonali nieodpłatnie.
Na poprzedniej Zumby też mieliśmy dużą frekwencję i zebraliśmy też sporą kwotę właśnie dla chłopca z naszego przedszkola, który chorował. Także tutaj pani Kamila kontynuuje tradycję.
Zawsze na takich akcjach mieszkańcy Gołuchowa dopisują.
Jak dowiedziała się ekipa Twojej lokalnej telewizji, Stowarzyszenie Mieszkańcom Gminy Gołuchów szykuje się do następnej charytatywnej zumby.
Rozpoczęliśmy od Eryka w kwietniu. W tej chwili mamy Krzysia, ale planujemy już następną zumbę gdzieś na luty i będzie to zumba dla Ani.
Maraton poprowadziła Iwona Michalak wraz z zaprzyjaźnionymi instruktorami. Stowarzyszenie nie poniosło żadnych kosztów organizacyjnych, a zebrana kwota 2400 zł została już przekazana rodzicom Krzysia.
To już wszystko w dzisiejszym wydaniu. Ja zapraszam Państwa także na naszego Instagrama oraz Facebooka. Kolejny serwis informacyjny już we wtorek. Dobranoc.